Cześć moi drodzy, zapraszam Was na kolejny odcinek z cyklu Szpany i Dzbany, czyli technologiczne podsumowanie tygodnia, w którym mówimy, co nam się w zeszłym tygodniu podobało, to są szpany, co nam się nie podobało, to są dzbany. W tym tygodniu mamy trochę tych materiałów, więc przelećmy przez nie jak najszybciej. Zaczynamy. A zaczynamy od jednego z najważniejszych muzycznych wydarzeń dla wielu użytkowników w roku, czyli Spotify Wrapped wystartowało i każdy może się już chwalić w social mediach i wszędzie, gdzie tylko chce, jakiej muzyki słucha i jacy są jego najbardziej ulubieni artyści, więc wy też się pochwalcie w komentarzach, kogo wy tam macie. Ja się mogę pochwalić, że u mnie najbardziej słuchanym artystą w tym roku był akurat Taco Hemingway. Nie wiem, czy mam się tego wstydzić, czy nie, a fajna muzyka. Lecimy dalej. Naukowcy z Uniwersytetu Teksańskiego Delaware zbadali bakterie E. coli i okazało się, że bakterie te mają wspomnienia i mogą przekazywać się kolejnym pokoleniom. I to bardzo ciekawa informacja i wielki szacunek dla naukowców za to, że to odkryli, przy okazji pokazując, że bakterie są bardziej skomplikowanymi istotami niż mogło nam się wcześniej wydawać i walka z nimi dlatego może być taka trudna. Kojarzycie taki serwis społecznościowy jak Threads? Ja też zdążyłem już o nim zapomnieć. To jest odpowiedź na X, czy też dawnego Twittera, ale wykonana przez Metę i Marka Zuckerberga. Więc ma to być taki instagramowo-facebookowy Twitter, gdzie konto z Instagramem i Facebookiem jest z nim połączone. I było o nim głośno jakiś czas temu, kiedy to wychodziło, natomiast okazało się, że serwis ten nie jest dostosowany jeszcze do prawodawstwa Unii Europejskiej, więc w Unii Europejskiej on nie wystartował. I uwaga, uwaga, już jest ogłoszenie, że najprawdopodobniej wkrótce już się do tej Unii Europejskiej dostosuje i się u nas pojawi. Natomiast śledząc to, jak dużo użytkowników Threads było na początku i jak mało jest ich już teraz, mam niestety obawy, że może on powtórzyć sukces Albicli. Pierwszy Homar-K, czyli wieloprowadnicowy system rakietowy stworzony w kooperacji z Koreańczykami, wyjechał z polskiej fabryki. Jest to koreańska wyrzutnia Chunmoo zamontowana na polskim podwoziu Jelcz. Będziemy mieli prawie 300 takich wyrzutni, w tym roku ma się ich pojawić 18. Jest to taki odpowiednik amerykańskiego HIMARSa, czyli systemu, który w Ukrainie bardzo dał się we znaki Rosjanom i dzięki niemu Polska ma szansę stać się europejską potęgą artyleryjską. Google testuje nową funkcję, to proste wyszukiwanie, czyli coś, co przyda się w zasadzie wielu użytkownikom. Jeżeli szukamy odpowiedzi na jakieś pytania, nie szukamy kilku tysięcy linków, które musimy sami przeglądać, to proste wyszukiwanie jest właśnie dla nas. Na razie jest to testowane na kilku rynkach. I jak to działa? Otóż, jeżeli szukamy odpowiedzi na pytanie typu, czy w Wigilię jest niedziela pracująca, to w tym momencie rzeczywiście pojawi się na górze, powinno się pojawić na górze taka prosta odpowiedź, natomiast będzie specjalna zakładka, taka jak dzisiaj mamy zdjęcia, wideo, zakupy z prostymi odpowiedziami, gdzie będziemy otrzymywać tylko i wyłącznie takie zwięzłe odpowiedzi na nasze pytania, a nie koniecznie ścianę linków. Skoro już przy Google jesteśmy, to dysk Google ma ostatnio duże problemy. Użytkownicy z całego świata zgłaszają, że znikają im dane. I to dane z kilku miesięcy, a nawet kilku lat. Google przyznaje, że problem zauważyło i problem może dotyczyć synchronizacji danych i w tym momencie bada sprawę, mówiąc, żeby użytkownicy przez przypadek nie usuwali niczego z jakichkolwiek folderów związanych z dokumentami Google. Więc sprawa może być naprawdę poważna. Część internautów wskazuje, że stracili na przykład pracę z ostatniego roku, co nie jest tak niemożliwe, ponieważ od pewnego czasu domyślną opcją w Google Drive jest to, że pliki nie są kopiowane do dysku, ale są tam przenoszone, a następnie dane są usuwane z naszego komputera i zostawiane są tam jedynie skróty do tego, co znajduje się w chmurze. NEONET ogłasza upadłość. Sklep, który istnieje od 20 lat i ma 300 punktów w całej Polsce. Ostatni otworzył nawet w listopadzie, trochę znienacka ogłosił upadłość. Nie wiadomo, jak sprawa się zakończy, jest dopiero rozwojowa, my jesteśmy na samym początku tej drogi, natomiast warto przypomnieć, że taki Komputronik również ogłaszał upadłość i ostatecznie nie upadł, więc zobaczymy, jak to będzie w przypadku tego sklepu z elektroniką. Natomiast trzeba przyznać, że konkurencja na tym polu w ostatnim czasie jest naprawdę bardzo duża. Nawet 300 milionów złotych strat. Takie kwoty specjaliści podają, mówiąc o tym, jak duże przychody z reklam może stracić Elon Musk i jego X, czyli dawny Twitter, po wpisach, kontrowersyjnych wpisach multimiliardera i właściciela tego serwisu. Przypomnijmy, że w ostatnim czasie popierał on m.in. teorie spiskowe na temat tego, że Żydzi chcą walczyć z białą rasą i wykorzystują do tego internet, żeby napuszczać na siebie ludzi. Podobne teorie spiskowe dotyczące różnych rzeczy również Elon Musk w przeszłości lubił albo podawał dalej i około 200 reklamodawców z całego świata postanowiło, że nie będzie się reklamowało na platformie X. Odpowiedź Elona Muska była w jego stylu, ponieważ powiedział on, że ci wszyscy reklamodawcy, którzy nie chcą reklamować się na Xie, mogą się po prostu pierdolić. Historycy wściekli na film Napoleon Ridleya Scotta. Okazało się bowiem, że jak powiedział jeden z historyków, jeżeli film trwa 2,5 godziny, to być może pół godziny z tego filmu było zgodne z faktami, a reszta to rzecz wymyślona przez Ridleya Scotta tylko po to, żeby widowisko było jak najlepsze. Co zarzucane jest filmowi? Między innymi to, że Napoleon nigdy nie strzelał do piramid, co zostało pokazane w filmie, to, że aktorka grająca wybrankę jego serca w filmie jest od niego o wiele młodsza, mimo tego, że w rzeczywistości była starsza, jak i to, że w filmie Napoleon przedstawiony jest jako osoba, która wyszła z rynsztoka, podczas gdy w rzeczywistości był on synem arystokraty. I tutaj zdania są podzielone. Jedni mówią, że film biograficzny powinien trzymać się mimo wszystko faktów i biografii danej osoby.
A z drugiej strony są ludzie, którzy stwierdzają, że to jest tylko film i widowisko i dlatego powinno być ono jak najlepsze, nawet jeżeli pewne fakty trzeba nagiąć albo wręcz przeinaczyć. Hakerzy zaatakowali służbę zdrowia, dokładnie laboratorium ALAB, z którego wyciekły dane i specjaliści są zgodni, że to nie jest ani pierwszy, ani ostatni atak na placówki służby zdrowia, czy to prywatne, czy to państwowe. Specjaliści wskazują, że jeden pakiet danych dotyczący tylko i wyłącznie jednego pacjenta z historią jego chorób, historią leczenia, z adresem, imieniem, nazwiskiem i PESEL-em może być wart nawet $1000 na czarnym rynku. A przy okazji służba zdrowia jest łakomym kąskiem, ponieważ bardzo często jest ona niedofinansowana, przez co nie ma pieniędzy na skuteczne zabezpieczenia i znacznie łatwiej włamywać się właśnie do takich systemów. A skoro przy hakerach i oszustach jesteśmy, to warto wspomnieć, że powraca fala maili, które rozpoczynają się od słów witaj mój zboczony przyjacielu. Okazuje się, że takie maile są próbą wyłudzenia pieniędzy na to, że ktoś twierdzi, że dostał się do naszej kamerki i nagrywał nasze, jakby to powiedzieć, intymne sytuacje sam na sam z filmami dla dorosłych w internecie. Oczywiście niektórzy mogą dać się nabrać, inni nie muszą, ponieważ takie maile są wysyłane na ślepo, także do osób, które nie mają na przykład kamerki zainstalowanej, czy to w swoim komputerze, czy to w laptopie, albo po prostu z laptopa nie korzystają. Natomiast wiele osób może się przestraszyć takim szantażem, że jeżeli nie zapłacisz mi $1000 na mój portfel Bitcoin, no to wyślę filmiki, które nagrałem, na przykład do Twojego pracodawcy albo do Twojej rodziny. Pamiętajcie, jeżeli dostaniecie takiego maila, na 99% jest to oszustwo i nie powinniście się tym za bardzo przejmować. I na koniec rocznica czatu GPT, czyli jednej z największych zmian w naszym życiu. Czat GPT rozprzestrzenił się już wszędzie i zmienił nasze życie. Dlaczego więc mówię o nim w kategoriach dzbanów? Ponieważ w ostatnim czasie użytkownicy są zgodni co do tego, że czat GPT po prostu się rozleniwił. Tak jak rok temu wyniki, które podawał, były fascynujące, można było poprosić go o wyplucie całego kodu programu albo robienie bardzo długich list różnych rzeczy. W tym momencie internauci zwracają uwagę na to, że ChatGPT poproszony na przykład o wylistowanie 50 rzeczy, wylistuje nam ich 6 albo 10, a potem przestanie, a jeżeli poprosimy go o wykonanie jakiegoś kodu, to jest zdolny do tego, że pokaże nam formułkę, a następnie poprosi nas o to, żebyśmy sami to sobie dokończyli. Teorii, dlaczego tak jest, jest co najmniej kilka. Jedna z nich mówi, że OpenAI po prostu specjalnie ogłupia ChatGPT, ponieważ nie zdawali sobie oni sprawy z tego, jak wielki to będzie system i w jakim stopniu będziemy mogli go wykorzystywać. Inna teoria mówi, że ChatGPT miał się uczyć od człowieka i rozwijać, więc przejmuje od człowieka najlepsze cechy i po prostu staje się leniwy i nie chce mu się pracować. Jeszcze inna prawdopodobna teoria mówi o tym, że OpenAI specjalnie ogranicza możliwości swojego systemu, ponieważ pożera ono ogromne zasoby, między innymi prądu, dlatego starają się, żeby ChatGPT się nie rozwlekał, dlatego że każde jedno zapytanie kosztuje ich pieniądze i w przypadku tak ogromnej popularności systemu idziemy już w miliardowe kwoty. Jakkolwiek by nie było, ChatGPT leniuszku, weź się lepiej do roboty. I to tyle w tym tygodniu. Zapraszam Was na kolejne materiały, zarówno z cyklu Szpany i Dzbany, jak i wszystkich innych naszych cykli. I miłego weekendu, miłego tygodnia, miłego grudnia i do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć.